Mam wrażenie, że Nawrocki w ogóle z każdą debatą zyskuje trochę luzu i on w ogóle widać, że jest coraz mniej zestresowany i coraz lepiej się prezentuje i, i wydaje mi się, że to trochę wynika też z tego, że po prostu trudno być spiętym, jak po drugiej stronie masz takiego kandydata jak Trzaskowski, który, który oklapł niczym, niczym balonik i jakby nie masz się czym stresować, bo nie, wiesz, że to nie jest taka sytuacja, w której po prostu nagle będziesz musiał się ratować, bo Trzaskowski wybitnie wypada i tam rzuca po prostu bonmotami i cię po tej szachownicy po prostu rozrzuca.
Mhm, mhm. Który już oklapł niby balonik. Mhm.
E, I że właśnie w takiej sytuacji jest dużo łatwiej nagle stwierdzić, okej, no dobra, ja właściwie mogę być jakoś tam bardziej naturalny, wyluzowany i to jest, to, mam wrażenie, że z, że z debaty na debatę to się pogłębia.
Tak, i zwłaszcza, że Nawrocki już widzi po sondażach, że nie ma tego niebezpieczeństwa mijanki, że nie ma tego ryzyka, że on tutaj jeszcze może do drugiej tury nie trafić, bo Sławomir Mentzen go wyprzedzi. To jest rzecz jedna. A po drugie też trochę jest tak, że być może Nawrocki ma tak, że najgorsze już się wydarzyło. Już gorzej nie będzie. Już to mieszkanie wyszło na jaw teraz. Kto wie, tam, kto wie, jakie tam jeszcze trupy.
Panie prezesie, drugie, drugie mieszkanie uderzyło w Nawrockiego.